Dzisiaj będę nagrywać odcinek, gdzie mam 5 challenge do zrobienia. Już jestem w gierce, bo nie chciałam wam przedłużać czekania po prostu na tą gierkę. Wolałam, żeby już była w tej gierce, żebyście po prostu nie musieli czekać na nią, aż się zaloguję. Dobra, więc jesteśmy już w gierce. Mój pierwszy challenge to jest właśnie mój pierwszy challenge to jest zrobienie czegoś takiego. Zobaczcie. Moim challenge'em jest zrobienie Skybase'a, a następnie skoczyć z niego i użyć tych rękawiczek o tak, żeby nie zginąć. No wiecie, o co chodzi. Więc zaraz pierwszy challenge. Ale to myślicie, że to jest bardzo łatwe, ale będzie jeszcze przed nami wiele, wiele. No jest tylko ich 5 dzisiaj, no ale będzie wiele tych właśnie tutaj trudnych. Jeszcze będzie dużo takich challenge'y, co będą ciężkie. Więc zobaczycie, jakie to będzie. Najpierw sobie chodźmy z tym gostkiem. Oczywiście do tego będziemy musieli wybudować Skybase na 15 schodów, bo tylko to jest zaliczane we Fortnite jako jakiś Skybase. Więc jak tylko dojedziemy tam, gdzie ten typek chce dojechać, to prawdopodobnie. O kurde. Mamy też zrobienie heada. Muszę też zadać typowi. O kurde. Ale zostało mi 10 HP, co jest? Co jest? Tutaj. O kurde. Uciekam, nara. Mam też, ale teraz to trochę tutaj żałuję, bo mógłbym zrobić jeszcze jedno zadanie, czyli mianowicie zrób killa używając pompy, ale no niestety nie udało mi się. A przypominam, moja pompa jest trochę słaba. No miałem zadanie zlikwidować, nie że pompą, tylko miałem zadanie zlikwiduj przeciwnika szarą bronią, no i prawie bym chyba nie umiałem jakoś celność. No ale poprawię się jeszcze. Dobra, na początku zrobię tak. Dobra, mogę szarą bronią. Co będzie dobre? No nic nie będzie dobre. Szarą bronią muszę zrobić killa. Dajcie mi typa. Tylko jak zrobię killa, to zrobię zadanie jedno i drugie. O! A tutaj to z boksami nie mam dzisiaj żadnego zadania. Oni się siedzą tu, aha. Nie mogę tego zrobić?
O kurde. Szara broń wbija do akcji. Gdzie jest broń szara? Bo ktoś nam tu rozwalił. Ej, ja się dziwię na dole. Tam jest tylko dobra. Szarą broń dajcie mi zrobić killa. Dobra, położyłem go, położyłem go. Więc prawdopodobnie właśnie zaliczyłem zadanko. Zrobiłem jedno zadanko, jest dobrze. Bang. Bang, bang. Dobra. Ale teraz mu wjechałem, dobra. Mam asystę. Zrobiłem już jedno zadanie z mojej listy, więc jest dobrze. Następne będą trudniejsze. Dobra. I trzeba jeszcze zrobić to jedno zadanko, więc... Pam, param, pam, pam. Pójdę sobie po beczkę, czekaj. Wypiję sobie jeszcze jednego potionka. Dobra. Pompa mi zawsze będzie potrzebna. Nic już nie biorę. Więc teraz, co potrzebuję? Jeszcze pójdę sobie tu. Zbiorę sobie trochę amunicji do pompy. Zawsze potrzebujemy dużo amunicji. Zacznijmy to robić, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zrobiliśmy Skybase'a według Fortnite'a. Teraz robimy to. I bang, dobra. Zadanie jest zaliczone. No, bo tutaj były dwa punkty, żeby zaliczyć to zadanie. Zrób takie coś na 15 i jeszcze zrób takie coś, żeby się uchronić. Ale nie, to nie jest wykonane zadanie. Ja muszę to inaczej zrobić, bo to musi być, że ja już jestem przy samej ziemi, co nie? I wtedy tylko jak spadnę i muszę być co najmniej tak z metr od tej ziemi i mogę to użyć, nie wiem. Muszę być blisko ziemi, żeby to... A, nie, bo tu była woda. W ogóle tutaj jest trochę słabe miejsce, więc muszę jakoś nakierować się bardziej tam. A mi się nie chce już wchodzić, więc zrobię to tak. I... O! Nie mogę tego zrobić, nie. Dobra, weźmy normalnie, bo nie ma jak to zrobić. Dobra. Muszę wykonać to zadanie. Bang. Dobra. I wchodzimy. Nie, bo tu zaraz będzie strefa. Ja szybko to tylko zrobię i będę mógł to... Muszę się jakoś tam nakierować. Bang i... O kurde, tu była ziemia, dobra. Zadanie zaliczone.
To jest ID, bo mam tutaj na takim telewizorku, no na laptopie, nie telewizorku. Te zadanka i ID mi odznacza, patrz na to. Nie, że ID, tylko ten. Z SI to po prostu. Czyli sztuczna inteligencja. Dobra, lecimy. Mam już dwa zadanka na moim koncie. Więc następne zadanko jest zrobić, wiecie co? Następne zadanko to jest właśnie zrobić heada, ale nie jednego heada, tylko trzy heady. No mam do tego taką oto broń. A 150 w Fortnite to już oznacza to heada. Więc muszę po prostu zrobić trzy razy komuś 150 muszę komuś zadać, bo to się wtedy zalicza jako head. Też czasami są heady na 160, heady na 140. Więc jeśli zadam komuś z tej oto snajperki około 140-160, to zaliczamy to jako head. I może to być też pompa, nie tylko. Co to jest za bank? Patrzcie. To jest coś takiego. Ja to bym tak to tutaj to przez zero czasu dziwnie. Ale już jest koniec tego, to nie są jakieś odcinki z... Patrzymy. Co? Nie. Nie. Co jest? Czemu ja tędy nie mogę przejść? Aha. Teraz możemy zrobić tak i tak. Dobra. Nie, szukam najpierw, żeby zrobić coś. Jakiegoś kilka właśnie z headem. Będzie. Patrzcie, to jest możliwe, żeby to przejść. O, i można wtedy zrobić coś takiego. Może być coś takiego, bo takie coś. O, macie takie coś, to jest super, bo patrzcie, możecie tak wejść, co nie? Albo tak wejść, to jest bardzo pomocne. W końcu muszę coś zrobić. Oha, oha, aha, dobra, uciekamy ze strefki. Ej, oni tam zostaną, o nie. Ej, nie, bo jeden typek wyszedł z gry przez to, że tam został i nie miał jak uciec. Nie wiem co. Jakiś typek. Dobra. No idealnie na to bungee. Dobra. Skocz tu. Muszę to zrobić. Dobra, dodaję jeszcze jeden challenge. Muszę skoczyć tak na rękawice i odbić się od tego. Dobra. No, ładuj się rękawiczko. Zaraz tracę cierpliwość.
Nie, nie mam już cierpliwości. W ogóle coś do mnie strzela, okej. Uciekam, bo kurde, nie wiem. Ale zaraz więc robimy następne zadania. Następne zadanko to właśnie robimy te heady, bo to jest na razie najłatwiejsze zadanie na to, żeby teraz coś zrobić. Nie, myślę, że przy tym domku. No, nie. Ale tutaj dali snajpę, dobra. Ej, to będzie mega łatwo z tym snajpą. A ile jest ładunków? Nie wiem. Dobra. Więc idę tutaj i ciekawe, czy dam komuś heada. Spróbuję komuś zadać heada potężnego. A tam jest ktoś leży w ogóle. Oni nie wiedzą. O, ale walłem mu. Walłem go, ale mocno trochę. A tam jeżdżę mityczne auto. Tam typek jest. Tam ktoś jest. No stań, proszę. Stań. Tylko że stać. Wystaw się, no. Weźcie mnie. Mityk jedzie tam, dobra. A ja mam to gdzieś, okej. Mogę... Daj mi wejść na wasze auto, dobra? Jedź, jedź. Jedź, mamy mityka. Tutaj. Dobra, nie spadłem. Czy... Coś się tak. Pamiętajcie, że to mityk. Dobra, jak mityk stanie w miejscu, go podjedziemy, to ja wejdę do niego. No nie mogę wsiąść. Wejdę do niego, nie wiem. Ale też nie wiem, że jakie skarby świata muszę do niego wejść. Tylko. Jedno z zadań jest takie coś, że muszę jechać swoim autem. I przy tym jak jadę swoim autem, po prostu, że muszę dogonić jakiegoś... Mam ten hak, on mi pomoże, dobra. On mi pomoże. Dobra. Typie.
Moje Lambo. Ja szukam auta jakiegoś. Bo muszę do jakiegoś auta wsiąść. Mam takie zadanko. Dobra. Mam jeszcze 4 zadania do zrobienia. Ale najpierw zróbmy to zadanie, że muszę komuś wejść do auta, bo to jest na razie zadanie, które najłatwiej będzie teraz zrobić na tą chwilę. Ale w zasadzie mamy dwa zadania teraz na liście, które wykonamy, a mianowicie jedno wejść komuś do auta i drugie zrobić komuś heada. Oczywiście też niektóre heady są w okolicach 50. No, tak czasami jest. No i w zasadzie zrobiłem jedną 50, którą mogliście zauważyć, tylko że to było na leżącym typie, ale i tak się ruszał. Więc ja zaliczam jednego heada, no i mam jeszcze dwa heady musimy trafić. Ale tutaj walą mocno, czekaj. Aha, dobra. Myślałem, że to leczy. Ale... Typa mamy, dobra, wychodzimy. Ja cię nawet nie mówię. O, ej, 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 ej. Czemu oni oznaczają moje auto? Nie będzie teraz BSP. Gdzie oni jadą? Medalionista jedzie w naszą stronę idealnie. Medalionista. Omijam medalionistę. Jakiś typ tam jedzie. Ale bez medalionu już. Typ. I brzdęk. Brzdęk i no brzdęk. No nie mogę trafić nikogo, co jest? Szybko, szybko. I mam też jedno najcięższe zadanie. Zdobądź wina. No może nie jest to takie ciężkie, ale zdobądź wina muszę. Bang. Ale koronka. Dobra, będę mieć koronkę. Do tego wezmę zamiast tej pompy to. Może się to mi bardzo przydać.
Dobra, szybko robimy looting mały. A gdzie oni zaś poszli? Bang, bang, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. What? Amazing. Amazing. Mityk. Mityk samochód nade mną jechał. Mityk samochód nade mną przejechał. Uff. Ale mam farta mega. Bo Mityk samochód by mnie rozjechał. Jest top 13, oprócz moich typów jest tylko 10 przeciwników. Czyli prawdopodobnie znowu typek, nie umiem wychwycać typów czy co? Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Muszę w końcu trafić heada. Muszę trafić heada. Albo, dobra, zmieniamy zadanie. Muszę co najmniej trafić tylko po prostu 3 razy ze snajpy. Raz zabiłem typa ze snajpy. Wytrafiłem go. Może liście go zauważyć. Chociaż nie. Dobra, ej, no jakie chamy. Dobra, ja tu będę zdobywać winy, oni sobie tylko jeżdżą autem, dobra. Dobra, robimy to zadanie. Muszę jeszcze 2 razy trafić kogoś z mojej snajpy. Ale mu dałem ze snajpy! Dobra, szybko tak. Ale to było mocne.
Jak ten typ mnie nie zauważył? Dobra. Wchodzimy do auta. Dobra, dobra, dobra. Ja mam tylko? Nie ma. Albo mi się przydał ten. W ogóle teraz każdy walczy na te auta głupie. Nie ma już starego Fortnite'a. Teraz są tylko auta, można zobaczyć mityczne w finałach, ale dobra. Ale kurde, dałem mu bombę, ale nie trafiłem. Bang. Co jest? Fortnite się zmienia. Bang. Dobra, jest, trafiłem ze snajpy. Jeszcze tylko raz. Proszę. Nie. Nie trafił mnie. Ja cię. Do tej pory zrobiłem tylko dwa zadania. Więc przechodzimy do następnej rundy, gdzie znowu spróbujemy tego. Zostały mi tylko trzy zadania do zrobienia. Zrobić jeszcze jednego trafienie ze snajpy. Zabić kogo... Po prostu zabić kogoś z rękawiczek, co mogłem teraz zrobić, ale nie zrobiłem. I zdobyć wina, ale kurde, nie wiem, czy dam radę. Kurde. Bo mam też takie coś, że no moje odcinki nie mogą trwać godzinę przez to, że mam trochę zapchaną pamięć, więc zrobimy jeszcze jeden odcinek właśnie z dokończenia zadanek. I zobaczycie go jeszcze dzisiaj. Więc dobra, ja lecę do następnego. Dzisiaj dokończymy tylko jedno zadanko, czyli mianowicie zrobię jeszcze jednego heada muszę zrobić. No i zrobić wina, no i zabić kogoś z rękawic. Więc będzie ciekawie. Dobra, zaczynamy następną rundkę.
Ale będzie ciężko. iPhone'ika, iPhone, iPhone. Ja wam nie będę za bardzo przedłużać. Widzowie, jestem w następnej giereczce, no i będziemy właśnie lądować na stacji kolejowej, czy... Nie pamiętam, jak to się nazywa w zasadzie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Pek, pek, niszczymy. Mamy od razu bambika tu po sobie, dobra. Ale nie obchodzą tam ci gracze. Zobaczcie, tam leci gracze kolejni, ale oni przejeżdżają na lewą stronę, a my przejedziemy na tą stronę. I mamy tam nie. No nie, złapał broń i dobra, pek. Uciekam. No nie, zabił mnie. A on miał to. Nie, co ja zrobiłem? No nie. Teraz jest słabo. Jakiś typowy bambik. To było chłopcu. I oczy, nie. Nie, nie. A no jakiś inny kwestii. Nie. Nie wiem, czy oni nas zdążą uratować, tego nie wiem. Co pan zrobi? Masz 50 metrów. Proszę. Dobra. To zginięcie wprowadza teraz we mnie, kurde, Terminatora. Że praktycznie na samym początku zginąłem. Teraz będę takim Terminatorem, bo się wkurzyłem, że zamieniam się w Terminatora.
Dobra, jak on mnie uleczy, staje się Terminatorem. Aha, on mnie zdążył zacząć leczyć, okej. Dobra, ja lecę, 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 lecę. Dobra, lecimy. Zamień się w Terminatora prawdziwego. Teraz nie będzie tak łatwo. Nie będzie, nie będzie. Teraz przeciwnicy muszą zaatakować mnie wszyscy w stół, żebym mi się coś stało. Tak to teraz wykonuję te zadanka, robimy to. W ogóle zapomniałem. A, że muszę komuś wsiąść do auta. Nie, że muszę zrobić jeszcze killa z rękawic, zrobić wina i jeszcze raz muszę komuś wysnajpić tego heada. Więc będzie się działo. Mam jeszcze pompę, więc będzie łatwo. Dobra, z pompą dam radę. Lecimy teraz. Dobra, lecimy. Ja cię jest tak wcześniej 177. Że zaraz będzie koniec odcinka. Zrobimy tylko jedną. Trafiamy komuś heada i lecimy. Dobra. Back, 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 back. Dobra, wiem, że byle gdzie strzelam, ale to naprawdę jest czasami taktykowe. Dobra, tam jest typy, tam są typy. Na 102 jak trafiłem w auto, to tam są typy. Dobra, nie, ja muszę zrobić killa w głowę. Nie, że killa, tylko że trafić kogoś ze snajpy, a to jest taka pierworodna jakby snajpa. Można tak powiedzieć. Bang. O kurde. Jak? Jak ja go nie zauważyłem? Dobra, widzowie, na dzisiaj to będzie tyle. W następnym odcinku właśnie z robienia zadanek. Wykonam to zadanie, a wy się nara. Zostawcie subika i lajka.